Cześć, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam na film, w którym razem wystylizujemy spodnie w panterę z szeroką nogawką, także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was na odcinek. Pantera zawsze będzie dobrze wyglądała z białym, najzwyklejszym podkoszulkiem, ten akurat jest z Marks and Spencer's. Do tego nałożyłam na ramiona kaszmirowy sweter, też marki w sumie Marks and Spencer's, który ma już chyba z siedem osiem lat i postanowiłam, że fajnie będzie też to wyglądało z koszykiem. To jest takie wyjście na zakupy i mam też moje w sumie kapcie marki Birkenstock, ale są w brązowym kolorze i moim zdaniem też właśnie fajnie wyglądają. Oczywiście mamy jeszcze początek wiosny, także jeszcze jest chłodno i wydaje mi się, że większość stylizacji, które się widzi czasami w internetach, są niezbyt dobrze przygotowane na różne pogo- zmiany pogodowe, ale w każdym razie ten sweter też jest oversize'owy i jeżeli będzie mi chłodno, to mogę bez problemu go po prostu nałożyć i też będzie świetnie wyglądał moim zdaniem razem z koszykiem. Panterowe spodnie wyglądają też bosko w połączeniu z jeansową koszulą. Moja jest dość prosta, wykonana z w miarę grubego jeansu materiału. Ja nałożyłam ją też na białą koszulkę. Specjalnie celowo nie zapinam dołu, aby dodać jej lekkości. Na dole na buty nałożyłam moje szare trampki Adidasy, które mam już też od wielu, wielu lat. I pomyślałam, że ten zestaw fajnie by się sprawdził z moim koszykiem właśnie w brązowym kolorze. Kolejny kolor, który po prostu przepięknie prezentuje się z panterą, to czerwień. Ja tutaj mam lnianą koszulę, której włożyłam połowę właśnie w spodnie i do tego torebka, też może mogą być moje Birkenstocki i e, wydaje mi się, że też to jest bardzo fajny e, look na co dzień, super wygodny, też świetny na wiosnę ze względu na to, że to lniana koszula, także bardzo dodychająca, poleca się też na lato. Kolejna propozycja na co dzień, ale z eleganckim twistem, czyli koszulka z wzorem. Ja tutaj mam akurat Snoopy um, i do tego marynarka. Marynarka, wszystko w sumie mam już w swojej szafie od jakiegoś czasu i po prostu zmieniam tylko, <laughs> wiecie. I do tego nałożyłam, zdecydowałam się na torebkę Hollie, która jest bardzo pojemna, wszystko tutaj wejdzie. Na nogach mam trampki, New Balance, które są do biegania, ale sprawiają, że właśnie jest to bardzo wygodny look. Poczekajcie, obniżę Wam się troszeczkę. Jest to bardzo wygodny look. Tak się prezentuje całość.
Kolejny kolor, który komplementuje się idealnie z panterą, to granat. Granatowy sweter, granatowa bluzka. Zobaczcie, jak to pięknie razem wygląda. Ja zdecydowałam się na kardigan, który tak narzuciłam na ramiona, ale właśnie z białą koszulką pod spodem i do tego moje czarne e, trampki. I e, pokażę Wam, jak włożę. Też moim zdaniem w połączeniu z białym kolorem ten zestaw jest świetny. I jeszcze właśnie, aby go bardziej zrobić na teraz, czyli na ten sezon, nałożyłam pikowaną kurtkę w pięknym pistacjowym, pistacjowym, miętowym, miętowym, w pięknym szałwiowym kolorze. Spodnie z panterą nie mogą obejść się bez najzwyklejszej czarnej bluzki, czy to koszulki, czy tutaj w moim przypadku to jest tank top, który ma wbudowany biustonosz. Ten akurat jest Primarka, ale też są z marki Uniqlo. To jest jedna z najlepszych ubraniowych inwestycji, jaką możecie sobie, znaczy nie inwestycji, tylko jedna z najlepszych modowo-zakupowych rzeczy, którą możecie sobie sprawić w tym okresie wiosenno-letnim i bardzo często je noszę. Super wygodne, nawet latem. I w każdym razie e, mam je w różnych kolorach i one bardzo dobrze się prezentują z tymi spodniami, a także z wszystkimi innymi, które mam, tymi z szerokimi, z szerokimi nogawkami, nie tylko. I w każdym razie, tak jak mówiłam wcześniej, najzwyklejszy czarny top i e, nie obyłoby się bez mojego rockowego looku, czyli dzisiaj nakładam e, kurtkę e, skórzaną. Ja mam ją w szarym kolorze marki Whistles, podtaczam troszeczkę rękawy i pomyślałam, że będzie, aby trochę zrobić ten bardziej look taki girly, dodam sobie e, koszyczek, e, który jest w czarne paski i na nogi nałożyłam czarne e, trampki i tak prezentuje się moja ostatnia propozycja na dzisiaj. Dajcie mi znać koniecznie, która jest Waszą ulubioną. A może byście jeszcze coś innego tutaj zaproponowali. Mi, wie, wiem, chciałam jeszcze zrobić coś z jakimś bardzo jaskrawym sweterkiem. To też będzie wyglądało świetnie. Generalnie no pantera jest chyba jednym z najbardziej charakterystycznych wzorów, który na pierwszy rzut oka nie jest zbyt łatwo do wystylizowania, ale tak naprawdę pasuje praktycznie do wszystkiego, moim zdaniem przynajmniej. W każdym razie dajcie mi znać, co myślicie o tym filmie. Dajcie mi znać, czy macie ochotę na więcej odcinków z tej serii modowych. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.